W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, miłość założyła dwa królestwa. Tak brzmi znany nam zapewne cytat świętego Augustyna, który wypowiada on w swoim dziele De Civitate Dei, o Państwie Bożym. Jakie to królestwa święty Augustyn ma na myśli? Domyślamy się oczywiście, że nie takie, które znamy z lekcji historii. Królestwa, państwa, mocarstwa, które powstawały, walczyły ze sobą, trwały dłużej lub krócej i upadały, przemijały. Nie te królestwa ma święty Augustyn na myśli, a jednak są to królestwa nawet można by powiedzieć o wiele bardziej realne i trwałe niż te, które my znamy może z naszej szkoły i lekcji historii. Ich istnienie jest o wiele bardziej trwałe, dlatego że ich istnienie, ich walka wzajemna, bo są to wrogie sobie królestwa, przewija się przez całe dzieje ludzkości w sposób może nie do końca zawsze jednoznaczny i widzialny, ale jednak realny, dzieląc tę ludzkość na dwa obozy, wrogie sobie. Cóż to za królestwa? Święty Augustyn mówi, że pierwsze to królestwo miłości Boga. Miłości Boga, która idzie, posuwa się aż do wzgardy samego siebie. Drugie natomiast królestwo jest jego całkowitym zaprzeczeniem, jego skrajnym przeciwieństwem. Jest to królestwo miłości samego siebie aż do wzgardy samego Boga. Tak więc widzimy już tutaj, że te dwa królestwa są królestwami duchowymi. Jest to, krótko mówiąc, królestwo Boga i królestwo księcia tego świata. I również duchowo jest walka, którą te królestwa ze sobą prowadzą. Dlatego też w życiu codziennym nierzadko trudno jest nam dostrzec jakiś wyraźniejszy podział między tymi dwoma królestwami. To, co z reguły dostrzegamy, to pewne symptomy, pewne reguły postępowania, pewne znaki, które sprawiają, że możemy mniej lub bardziej jednych ludzi zaliczyć do jednego królestwa, innych do drugiego. Oczywiście z całym wachlarzem stopni pośrednich w życiu duchowym. Rzadko kiedy jest tak, że ktoś jednoznacznie zalicza się do jednego królestwa i z drugim nie ma nic wspólnego, albo odwrotnie. Natomiast ta dzisiejsza niedziela, dzisiejsza Ewangelia zwłaszcza, mówi nam o jednym z takich znaków, które pozwalają odróżnić jedno królestwo od drugiego. Tym znakiem jest cnota pokory albo jej brak.
Cnota jest to, którą można nazwać jedną, czy wręcz ulubioną cnotą Pana Boga. Być może nie ma drugiej takiej cnoty, którą Chrystus tak często porusza na kartach Ewangelii. Wystarczy przyjrzeć się tej dzisiejszej Ewangelii, bo ona dostarcza nam naocznego przykładu na to. Również przykładu na to, jak ścierają się w życiu realnym te dwa królestwa. Chrystus zostaje, jak słyszymy, zaproszony na wieczerzę, na ucztę do jednego z przedniejszych faryzeuszy. I w pewnym momencie staje przed nim ni stąd, ni zowąd człowiek chory. Człowiek chory na puchlinę, czyli tę chorobę, która sprawiała, że w organizmie gromadziła się nadmierna ilość płynu, wody i powodowała bolesne obrzęki, powodowała po prostu opuchlizny. Pismo Święte dodaje przy tym bardzo ważną uwagę oprócz opisu tego człowieka, mianowicie, że obecni tam faryzeusze śledzili Chrystusa. Czy przypadkiem nie przekroczy on w ich mniemaniu przynajmniej prawa i nie uleczy tego człowieka w szabat? Czy nie da pretekstu do tego, aby go oskarżyć po raz kolejny i ewentualnie również skazać, uwięzić? Tak więc to już możemy się tego domyślać, ale niewykluczone, że wręcz to faryzeusze tego człowieka umyślnie podstawili po to, żeby wykorzystać znaną przecież wszem i wobec dobroć Zbawiciela i go przez to potępić. W każdym razie ta postawa faryzeuszy wskazuje na to, że sami oni cierpieli na pewną dotkliwą chorobę, o której wspomnieliśmy na początku i którą można nazwać puchliną czy opuchlizną duchową. Inaczej mówiąc, pychę, zadufanie w sobie. Ten rodzaj choroby duchowej polega na tym, co zresztą widzimy często u faryzeuszy, że byli oni zadufani w sobie, zadufani w swojej domniemanej, rzekomej doskonałości, polegającej na tym, że starali się drobiazgowo i to często na pokaz wypełniać przepisy prawa, drugorzędne, trzeba tutaj dodać. Natomiast zapominali o tym, co w tym prawie przecież było najistotniejszym, a mianowicie o miłości do Pana Boga i do bliźnich. Tak więc widzimy tutaj, drodzy wierni, jak właśnie te dwa królestwa tak różne sobie się spotykają i ze sobą walczą. Ukryta pod płaszczykiem pobożności, to królestwo ukryte pod płaszczykiem pobożności, miłości własnej, aż do wzgardy bliźniego, aż do wzgardy, można powiedzieć, samego Boga i królestwo miłości Boga, aż do wzgardy samego siebie. Królestwo, które cechuje się właśnie pokorą.
Tak więc to pokora jest cechą charakterystyczną tego Królestwa Bożego, Królestwa miłości do Pana Boga. Na czym więc pokora, drodzy wierni, polega? Bo jest to taka cnota, o której można powiedzieć, że jest równie rzadka, a jeśli praktykowana, to często w sposób niewłaściwy, albo fałszywy, albo po prostu w sposób, który z pokorą prawdziwą nie ma wiele wspólnego. Często uważa się za pokorę, kiedy ktoś uparcie zaprzecza jakimkolwiek swoim doskonałościom, mówiąc, że jest do niczego dobrego niezdolny, zaprzeczając swoim zaletom. Nie jest to, drodzy wierni, prawdziwą pokorą już z tego względu, że często za takimi słowami kryje się ukryte oczekiwanie, że ten, który je słyszy, zaprzeczy. Powie, ależ nie, nie jest tak, jak mówisz, masz przecież mnóstwo zalet. I w ten sposób nas w pewnym sensie zrehabilituje, przywróci nam tą wartość, tą godność, którą sobie tak na pozór odbieramy tymi poprzednimi słowami. Tak więc, jeśli w dzisiejszej Ewangelii Chrystus radzi faryzeuszom, aby zaproszeni na ucztę zajmowali ostatnie miejsca, to oczywiście nie mamy do tego rozumieć tak całkiem dosłownie, tak jakby należało to jeden do jednego naśladować w tym celu, aby następnie ten gospodarz, ktoś, kto nas może zaprosił, nam przywrócił to właściwe miejsce i w ten sposób nas docenił. Słowa Chrystusa mają na celu uświadomić faryzeuszom, jak już nawet po ludzku, z czysto ludzkiego punktu widzenia jest nierozsądne i śmieszne i niebezpieczne zajmować te pierwsze miejsca, bo można się nawet po ludzku rozczarować i przeliczyć się ze swoją godnością i często więcej przez to wstydu doznać niż jakiejś chwały. Tym bardziej więc będzie zgubnym taka postawa w życiu duchowym. I dlatego też w innych miejscach Ewangelii słyszymy napomnienia Zbawiciela do praktyki pokory, chociażby wtedy, kiedy mówi o tym, że właśnie wtedy, kiedy apostołowie sprzeczają się o to, komu się należy wyższe, ważniejsze miejsce w Królestwie Niebieskim, Chrystus ucina tę dyskusję twardo i jasno, mówiąc: powiadam wam, jeśli nie staniecie się niczym dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Tak więc tutaj znajdujemy istotę pokory i zarazem kwintesencję dzisiejszej Ewangelii, którą można streścić tymi słowami: każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, wywyższony będzie. To oznacza, że powinniśmy mieć rzeczywiście nie z jakiegoś przewrotnego wyrachowania, ale z prawdziwego przekonania niskie mniemanie o sobie. Powinniśmy nie przykładać wielkiej wagi do zaszczytów, które nas spotykają i chętnie dawać pierwszeństwo innym, chętnie pozwalać na tym, że inny nawet i za nas odbierze pochwałę i nagrodę. Z drugiej strony natomiast też nie powinniśmy negować naszych zalet rzeczywistych, bo tak, jak już powiedzieliśmy, byłoby niezgodne z cnotą pokory, byłoby to czymś fałszywym i czymś równie tak naprawdę odpychającym jak pycha. Nie negowanie dobra, które w nas jest, jest oznaką prawdziwej pokory, ale przypisywanie tego dobra Bogu, który jest źródłem wszelkiego dobra na tym świecie. Tak więc na tym, drodzy wierni, polega cnota pokory, aby mieć niskie mniemanie o samych sobie, w poczuciu tego, że to wszystko, co w nas jest dobrego, to mimo wszystko jest zasługą Pana Boga bardziej niż naszą. Natomiast warto, abyśmy jeszcze rzucili spojrzenie, rzutem oka objęli też różne stopnie pokory, bo tak jak każda cnota ma ona ich kilka. Niektórzy mistrzowie duchowi, jak święty Bernard, wymieniają aż 12. Natomiast na nasze potrzeby, aby tego też kazanie nie przedłużać, wystarczy ten trójpodział, który nam podaje święty Ignacy z Loyoli w swojej książeczce ćwiczeń duchownych. Ujmuje on pokorę w trzech stopniach, o różnej wadze, różnej doskonałości. Pierwszy z tych stopni jest w ogóle konieczny do zbawienia, bo polega na tym, aby człowiek był skłonny tak uniżyć samego siebie, aby nic w tym świecie nie było w stanie go odwrócić od Pana Boga, zaprowadzić do grzechu, przynajmniej ciężkiego. Tak więc widzimy tutaj, jak pokora zaczyna się w naszym życiu duchowym objawiać. Polega na takiej wolności od miłości własnej, aby właśnie być gotowym raczej sobą wzgardzić, niż Panem Bogiem, niż Jego prawem i przykazaniami. Drugi stopień tej cnoty natomiast prowadzi nas już o krok dalej. Święty Ignacy mówi, że polega on na tym, aby za wszelką cenę unikać wszelkiego grzechu, nawet grzechu powszedniego, bo taki grzech, chociaż nam nie zrywa przyjaźni z Panem Bogiem i nie odbiera nam Jego łaski uświęcającej, to jednak Przynajmniej w jakichś drobniejszych sprawach, ale jednak stawia naszą wolę przed wolą Pana Boga. A więc o tyle jest też zawsze wyrazem naszej pychy. Ten stopień, jak mówi dalej święty Ignacy, oznacza się jeszcze jednym aspektem, który z tego pokornego dystansu do samych siebie wynika. A mianowicie, im człowiek bardziej jest wolny od tego nadmiernego przywiązania do samego siebie, do swojego zdania, do swoich opinii, do swojego dobrego imienia, do swojego wizerunku, to tym bardziej też nabiera pewnego charakterystycznego usposobienia. Wszyscy z nas, którzy byli już raz chociaż na rekolekcjach ignacjańskich, znają to usposobienie, bo mówi się o nim na samym początku rekolekcji jako o fundamencie całego życia duchowego i które to fundament święty Ignacy nazywa świętą obojętnością, czyli czymś, co możemy nazwać ambiwalentnym traktowaniem rzeczy tego świata, bogactwa i ubóstwa, chwały i wzgardy i tak dalej. Polega on na tym, żeby z jednakowym usposobieniem podchodzić do tego, czy nas coś spotyka dobrego czy złego. I tutaj widzimy, jak już pokora osiąga swój wyższy stopień, bo bez wątpienia musimy przyznać, jak niemało doskonałości potrzeba, aby z jednej strony obojętnie znieść pochwały, które nas spotykają i przynajmniej w sercu jakoś się nie wynosić, ale również z drugiej strony, aby pogodnie przyjąć różne nagany czy przykrości, które nas ze strony bliźnich może spotkają. Zwłaszcza kiedy może te nagany, przykrości są niesprawiedliwe, niezasłużone przez nas. Tutaj już, drodzy wierni, potrzeba dłuższej praktyki w tym, co Chrystus nazywa zapieraniem się samych siebie, aby w nas wtedy tę miłość własną, która zawsze się budzi, w takich wypadkach poskromić i ujarzmić. Pięknie natomiast jest, drodzy wierni, móc czasem zaobserwować, że ktoś ma właśnie na tyle zdrowego dystansu do siebie, na tyle pokory, że potrafi na przykład bez trudu, bez obaw o własne dobre imię przyznać się do błędu, jakiegoś potknięcia, które mu się przydarzyło, że potrafi na przykład się z samego siebie śmiać i jakiegoś żartu pod swoim adresem wypowiedzianego nie traktuje jako obrazy tak zwanej majestatu. Czyli inaczej mówiąc, potrafi zachować spokój i pogodne oblicze, niezależnie jak się o nim mówi.
To był, drodzy wierni, drugi stopień pokory. Na koniec jeszcze warto, abyśmy zerknęli na sam szczyt cnoty pokory, na sam wierzchołek tej góry, bo jeszcze mimo wszystko do szczytu nie dotarliśmy. Najdoskonalszym usposobieniem, jak mówi święty Ignacy z Loyoli, jest takie pragnienie naśladowania Chrystusa we wszystkim, abyśmy, mając wolny wybór, chcieli raczej z Nim cierpieć upokorzenia i wzgardę. Oczywiście o ile to będzie miało jednakowy wpływ na chwałę Bożą, na dobro bliźnich, tak abyśmy my sami sobie tego nie wybierali. Na takiej zasadzie święty Jan od Krzyża, który był jednym z największych mistyków Kościoła na przestrzeni wszystkich dziejów, a jednak od własnych współbraci doznał jak nikt inny tyle pogardy i tyle prześladowania, że był wręcz przez nich uwięziony. Powiedział pewnego razu, że jego jedynym pragnieniem jest kochać Boga i dla Niego być wzgardzonym przez ludzi. Oto, drodzy wierni, szczyt pokory i oto również, można powiedzieć, w czystej postaci królestwo miłości Boga aż do wzgardy samego siebie, aż do całkowitego zaparcia się samych siebie, własnej woli i całkowite dostosowanie się do woli Bożej. Ten oczywiście stopień pokory jest najmniej powszechny, bo najtrudniejszy. Znajdziemy go raczej właśnie tylko u świętych. Jest on, można założyć, pewnym symptomem świętości czy świątobliwości. Natomiast pamiętajmy, drodzy wierni, że święci byli ludźmi ulepionymi z takiej samej gliny jak i my. A więc predyspozycje do osiągnięcia cnót mieli podobne jak i my. A jeśli dotarli na szczyty cnót, na które my tak często spoglądamy nieśmiało, z niedowierzaniem, to tylko i wyłącznie dlatego, że pozwolili, aby ta miłość Boża w nich działała, aby miłość własną wypaliła i miała nawet takie nadprzyrodzone, mistyczne wręcz objawy, jak to właśnie widzimy chociażby u świętego Jana od Krzyża. Tak więc, drodzy wierni, niech ten przykład świętych będzie dla nas wzorem do naśladowania, abyśmy przynajmniej starali się za wszelką cenę o ten pierwszy stopień pokory, który nam jest potrzebny do zbawienia, abyśmy aspirowali również do tego drugiego, nieco bardziej wymagającego, ale również nie wykluczali, że w naszych staraniach za łaską Bożą dojdziemy na sam szczyt cnoty, abyśmy, krótko mówiąc, w naszych oczach maleli, a wtedy będziemy rosnąć w oczach Pana Boga. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.